Państwo, dziękuję wam bardzo za to, że się znowu dzisiaj licznie spotykamy, bo ta moc, ta jedność, która w nas jest teraz, w tych trudnych dniach, jest bardzo ważna, żeby powstrzymać ten pisowski pochód, bo ten pisowski pochód jest naprawdę bestialski wręcz, tak? Także cieszę się, że tutaj jesteśmy. Zresztą spójrzmy, wszyscy widzimy, co się dzieje w telewizji, tak? W dużych miastach potężne manifestacje, ale ta u nas jest szczególnie ważna, bo to jest ta nasza mała, lokalna społeczność i my też musimy pokazać, że ten ruch jest masowy. Także dziękuję wam, że jesteście. Szanowni Państwo, ostatnio dużo mówi się o zamachu stanu, o przewrocie konstytucyjnym, o tym, że polska racja stanu jest, została bestialsko zaatakowana, jest rozszarpywana kęs po kęsie. Ale czym jest ta polska racja stanu? Najpierw był Trybunał Konstytucyjny, tak, który zdemontowali szybciutko. Potem demilitaryzacja przez pana Macierewicza, szybciuteńko, w zasadzie ośmieszanie na, na arenie międzynarodowej. Potem był skok na samorządy, pierwszy, nieudany. Prawie im się udał, ale jeszcze się nie udało. Teraz jak będą mieli sądy, to szybciutko to zrobią, żeby pozbyć się opozycji samorządów, bo to jeszcze ich boli. I w końcu teraz uderzenie w serce wymiaru sprawiedliwości. No, szanowni Państwo, no, Sąd Najwyższy, sądy powszechne i Krajowa Rada Sądownictwa będą w rękach pana Ziobry. Co? Dlaczego oni to robią? Dlaczego? Przecież polska racja stanu to jest demokracja, wolny rynek, to jest rządy prawa oparte na naszej konstytucji. Dlaczego oni starają się nam to zabrać? Przecież wspólnie o to walczyliśmy razem, wszyscy, tak? Walczyliśmy o to, żeby mieć właśnie taką polską rację stanu, opartą na demokracji, wolnym rynku i rządach prawa. A ja wam powiem, dlaczego oni to robią, bo oni tęsknią. Oni tęsknią, oni nienawidzą takich ludzi jak my. Nienawidzą ludzi, którzy kochają wolność. Oni tęsknią za komunizmem, bo tam im było dobrze. I teraz ta polska racja stanu. Demokracja. Czy my mamy szansę, żeby demokracja się u nas utrzymała, kiedy nie będzie sądów, wolnych sądów, niezależnych, niezawisłych? No nie, dlatego że pan Kaczyński zadecyduje, że po prostu no PiS, wynik wyborczy był niekorzystny, no to on powie, że w Sądzie Najwyższym ogłaszamy, że wybory były nieważne. To jest dokładnie, aż do skutku. I tym samym, jaka demokracja? To jest putinowska Rosja. W putinowskiej Rosji Putin ma kontrolę nad sądami. To chcą właśnie osiągnąć oni. Teraz mamy wolny rynek. Proszę Państwa, no, w zapowiedzi naszego premiera Morawieckiego o wielkiej, o wielkiej gospodarce, kiedy oni chcą nacjonalizować, nacjonalizować nasze przedsiębiorstwa, chcą na-, nacjonalizować przemysł. I proszę Państwa, no i znowu wracamy do gospodarki centralnie planowanej. Do tego chcą. Trzyletnie plany, pięcioletnie plany, tak? Znowu się zacznie. Czy chcemy tego? No nie chcemy. Ja mówię, że nie ma na to zgody. Nie ma zgody. Nie ma zgody! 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 Nie ma zgody!
Jeszcze jedna była informacja, że senator PiSu a, ruszyło go sumienie i tutaj przed, przed przyjściem i złożył cztery poprawki, bo zauważył, że jednak ta ustawa w niektórych punktach jest niezgodna z konstytucją, co wywołało no, straszną konsternację. Ale e, możemy się nie cieszyć, bo ja myślę, że PiS może uchwalić, że jutro będzie zima. W związku powyższym i to też przeforsują. I że e, no, e, właściwie nie ma rzeczy, której nie mogliby e, uchwalić. Chciałabym podziękować mieszkańcom Kartuz za odwagę. Bo zobaczcie, jest nas tutaj grupka odważnych, którzy się nie boją. Niektórzy są z nami sercem, ale się boją po prostu. My się nie boimy, bo, a ja już w ogóle, bo przeszłam tyle, że jak Państwo wiecie, e, mieszkańcy Kartuz, nieraz byłam w mediach, więc mogę być dalej. Ja to wytrzymam. A po, ale przede wszystkim, dlaczego tu jesteśmy? Bo bez wolnych sądów to jest najgorsza rzecz, którą może, mógł, którą zrobił PiS. Bez wolnych sądów właściwie nie ma wolnych ludzi. Nie ma wolnych ludzi, bo będziemy podporządkowani kaprysom władzy rządzącej. Do tej pory no, mieliśmy zastrzeżenia, czasami mówiliśmy, że wyroki są niesprawiedliwe. Wielu z nas to doświadczyło na własnej skórze. Byliśmy normalnie wkurzeni na te sądy. Ale mogliśmy liczyć na to, że jeżeli się odwołamy, to gdzieś znajdzie się niezależny sąd, a jeżeli nie tam, to jeszcze dalej. Odwołamy się do Sądu Najwyższego. Nie zabrano się za sądy te powszechne, tylko zabrano się za Sąd Najwyższy, na, za tych nieskazitelnych sędziów, ponieważ oni są zagrożeniem, nie my, zwykli ludzie, którzy z problemami spotykamy się na co dzień. No i jeżeli ktoś ma rodzinę, dzieci, ktoś go zastraszy, różnie to bywa. Natomiast w Sądzie Najwyższym zasiadają wybrani sędziowie, wypróbowani, nieskazitelni. No i trzeba to było po prostu zniszczyć od góry. W związku z tym proponuję takie zawołanie. Wolne sądy, wolni ludzie. Wolne sądy!
Wolni ludzie! Wolne sądy! Wolni ludzie! Wolne sądy! Wolni ludzie! Wolne sądy!